Siema, witam Was w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj test i recenzja drona od Xiaomi, czyli Xiaomi Mitu albo jak to woli Xiaomi Mini Drone. Na samym początku zacznijmy od jakości wykonania. E, No tutaj jest naprawdę bardzo dobrze. E, W tym segmencie cenowym jest to produkt premium. Fajny, dobry, e, solidny plastik. E, Na pewno nic się temu nie stanie, bo rozbijałem się tym dronem już, nie wiem, z dziesięć dwadzieścia razy. No i jak widać, e, dron żyje i ma się całkiem dobrze. Na dole mamy sonar ultradźwiękowy, który nam skanuje e, podłoże i wtedy dron może utrzymać swoją wysokość. Bo warto nadmienić, że ten dron nie ma G P S-a, ale e, mimo tego, że nie ma G P S-a, to naprawdę swoją pozycję, wysokość i w ogóle utrzymuje bardzo dobrze. No ale zresztą zobaczycie to zaraz, jak nim wystartujemy. Z przodu e, mamy bodajże pięciomegapikselową kamerkę, e, która nagrywa w siedemset dwadzieścia p. Niestety nie ma e, żadnej stabilizacji, ani optycznej, ani cyfrowej, ale możemy dodać sobie ją e, w postprodukcji. A, i to co jest ważne, dron ma wbudowaną pamięć, więc gdy będziemy mieli jakieś e, zakłócenia na podglądzie z kamery, to plik e, z drona będzie bez jakichś cięć, tak jak na przykład jest to w D J I Deo, i później sobie możemy zgrać te pliki na telefon i z telefonu na komputer. Tak właśnie robiłem ja, zgrywając pliki do tego filmu. Drona włączamy przyciskiem, który znajduje się tutaj e, na jego prawej stronie. Przytrzymujemy ten przycisk przez jakieś trzy sekundy, wtedy zaczyna e, mrugać nam tutaj dioda. E, Łączymy się za pomocą telefonu mm, z siecią Wi-Fi drona. Podstawowe hasło jest to od jeden do dziewięciu. No i jest nam potrzebna e, aplikacja Mi Drone Mini. Włączamy sobie tę aplikację. Łączymy się z dronem. No i mamy tutaj e, podgląd z naszego drona. Musimy sobie go położyć, żeby tam wyczuł, że jest na ziemi. No i dobra, teraz e, będziemy startować z ręki, bo nie chcę, żeby mi się trawa e, wkręciła w silniki. Także dobra, startujemy. Jak widzicie, dron e, bardzo dobrze utrzymuje swoją e, pozycję, pomimo że wieje. Mm, możemy sobie wznieść się nim trochę wyżej, obrócić. No generalnie e, sterowanie tym dronem e, jest tak jak e, sterowanie normalnie e, takimi dronami, tylko po prostu mamy e, wi-, wirtualne drążki e, na ekranie naszego smartfona. Włączmy sobie jeszcze nagrywanie e, z naszego drona. Tak to wygląda. No trochę nim tutaj buja, bo jednak no wieje. No ale zobaczcie, e, jak na taką zabawkę za dwieście pięćdziesiąt złotych dron jest naprawdę bardzo stabilny. Nawet jak wzniesiemy się troszkę wyżej, to ładnie utrzymuje tą swoją wysokość. No i przy okazji swoją pozycję. Ja tego drona kupiłem z myślą o takim nagrywaniu, e, ale używam go tak naprawdę do też zabawy. E, mamy w ogóle w aplikacji, mm, tutaj e, różne tryby lotu. W sensie możemy ustawić sobie reakcję drążków, na przykład gdy ustawimy sobie ją na low, czyli na najmniejszą, to dron reaguje dużo wolniej, lata dużo wolniej i w tym trybie już możemy sobie coś nim ponagrywać. No ale wiadomo, ustawiamy zawsze na high. No i dron jest naprawdę fajną zabaweczką.
E, może latać do dwudziestu pięciu metrów wzwyż, ja tą wysokość mam ustawioną póki co na piętnaście. Jeszcze nigdy nim nie latałem na te dwadzieścia pięć metrów, no bo nawet jak jest taka pogoda jak teraz, czyli jak widać troszkę wieje, to i tak tego drona zwiewa. Ja teraz mikrofon przekażę mojemu kamerzyście. I weź kamerzysta, komentuj coś.
Zobaczcie, jaki jest stabilny.
Skończyło się to tak, jak się nie miało skończyć, czyli dron nam po prostu spadł. No, myślałem, że jest trochę bardziej stabilny, no ale dobra. Mm, powinien działać. trzy, dwa, jeden. Jak widać, dron działa, co świadczy o tym, że rzeczywiście jest wytrzymały. Ale dobra, weź, weźmy drugą próbę, podejdźmy do drugiej próby. Teraz powinno wyjść trochę lepiej. Miało wyjść coś takiego. Ej, no coś jest z nim wyraźnie nie tak. Mikrofon. Jeszcze przy okazji zepsułem mikrofon, no ale dobra. Może już wam lepiej nie będę pokazywał, jak on tam mm, utrzymuje tą swoją wysokość, tylko przejdziemy rzeczywiście do e, lotów tym dronem. Więc startujemy nim po raz już nie wiem który. Ej, w ogóle patrz! Trawa się w nim zaplątała. Weź tu podejdź, kamerzysta, bo kabel jest za krótki od mikrofonu. Ja ją muszę zdjąć. On nie chce wylądować. O, dobra. Teraz już powinno być git. Także ponownie startujemy. I teraz może rzeczywiście pokażę wam, jak on lata, bo lata naprawdę stabilnie.
The drone cannot be positioning.
Ja go, no kurde, gada mi tutaj aplikacja.
Please fly carefully.
Ja go wyciszę tą aplikację, chwila. No i dobra, jak widać wieje, dron jest stabilny. Ponownie włączamy sobie nagrywanie. Jakość tej kamery, myślę, że jak na zabawkę za e, jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych jest naprawdę dobra. Jakość zdjęć e, też nie jest najgorsza. Słuchajcie, jak na taką zabaweczkę naprawdę e, lata fajnie, lata stabilnie. I to, co jest najważniejsze na sam początek e, naszej przygody z dronami, jest wytrzymały. Ja generalnie e, zaczynałem latać na takich, e, wiecie, tanich, słabych dronach e, ze sklepów typu Biedronka i mam do dzisiaj tego drona, co prawda nie działa, ale go mam. Kosztował jakieś e, dwieście złotych i gdy miałbym porównywać tego drona za dwieście złotych, a tego za jakieś dwieście pięćdziesiąt, to naprawdę, słuchajcie, porównania nie ma. Może teraz uda mi się wam pokazać, jaki jest stabilny. O, widzicie? Utrzymuje ładnie swoją pozycję, nawet jak go próbujemy przekręcać, to on i tak ładnie sobie z tym wszystkim radzi. Przelecimy się jeszcze kawałek gdzieś wyżej e, i gdzieś kawałek dalej. Co prawda mamy już e, trochę mało baterii, No ale miejmy nadzieję, że nigdzie nam tutaj w krzakach nie wyląduje. Latamy teraz na tym trybie najszybszym i serio jest naprawdę fajny, zwinny w tym trybie. Myślę, że jeśli ktoś kupuje tego drona, to jako zabawkę, nie żeby, nie jako żeby tym dronem nagrywać. Polecimy nim sobie jeszcze w drugą stronę, nie będzie go praktycznie widać. W sumie ja go nawet nie widzę, na szczęście mamy podgląd na telefonie. Zresztą wszystko to tutaj widzicie, bo jeszcze dodatkowo nagrywam ekran. Wznieśmy się trochę wyżej. Ale on jest wysoko, ty, nawet nie wiedziałem, że tak wysoko nim poleciałem. Także słuchajcie, ja tym dronem będę lądował. Jeszcze wam zaraz powiem takie wrażenia moje ogólne o tym dronie. Ładnie wylądował na ręku. Także przechodzimy do podsumowania. Więc słuchajcie, jakbym miał jakoś tego drona podsumować, to jest to naprawdę bardzo fajna zabawka, którą możemy zrobić jakieś zdjęcie, możemy nagrać jakiś film, no ale przede wszystkim bardzo fajnie się nią pobawić. Ja tym dronem latam praktycznie codziennie już od jakichś dwóch tygodni i naprawdę zabawa jest przednia. Możemy tym dronem się rozbijać, wlatywać gdzieś w drzewa i no, jak widzieliście w tym filmie, tej zabawce się nic nie stanie. Dron jest naprawdę wytrzymały i jak na sam początek to jest kozacki. Jednakże polecam dokupić sobie właśnie takie dwie baterie, bo wtedy mamy jakieś dwadzieścia minut lotu i no zabawa jest jeszcze większa. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Gorąco polecam wam tego drona, tylko szkoda, że na dworze jest tak gorąco. Znaczy z jednej strony fajnie, bo zaraz idę do basenu, ale jak na, jeśli chodzi o nagrywanie filmów, to y, mój kamerzysta w postaci dziadka musiał iść już do domu, ja usiadłem w cieniu, bo serio jest tak gorąco, że nie wiem. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć i piona!